Siemanko kochani, to mój pierwszy vlog po 4 miesiącach przerwy na YouTube, ale dużo się działo. Założyliśmy Pro Calisthenics Academy, poprowadziliśmy już dużo szkoleń z pole dance, z kalisteniki, z handstand, pierwsze kursy szkoleniowe na instruktora pole dance i kalisteniki, na które zapraszamy serdecznie, są kolejne zapisy. Co jeszcze? Oprócz tego zdążyłam wystartować w zawodach, między innymi w Pole Dance Show, które wygrałam teraz w Kielcach i Mistrzostwa Polski i PSF w kategorii profesjonalistki w Artistic Pole, dzięki czemu jadę na Mistrzostwa Świata, także teraz czekają mnie intensywne kolejne treningi. Przy okazji zapraszam Was na najbliższe szkolenia, kursy instruktorskie z pole dance. Tutaj właśnie wrzucam Wam informacje razem ze zdjęciem, linki w komentarzu poniżej, także jedziemy teraz z Michałem do Sopotu, do Waleriana Romanowskiego. Spontanicznie zobaczyłam na Facebooku wydarzenie. Ostatni raz byliśmy 2 miesiące u Macieja Szyszki, także serdecznie też pozdrawiam Maćka.
2 miesiące temu.
Tak, wbijajcie do niego też na profil. Co, chcemy powtórzyć tą przygodę, tym razem może uda się wysiedzieć trochę dłużej. Jak to dzisiaj będzie? No ja...
Jak to może uda się? Po prostu jedziemy na 15-minutową hibernację w lodzie.
Tak. Wychodzimy ze strefy swojego komfortu.
To jest strefa komfortu przecież, tam jest cudownie.
Tak, jest później cudownie wystrzał endorfin, ale ja się zastanawiam, jak mój umysł będzie pracować, jakie myśli się będą pojawiać, także zobaczymy. Coś tam nakręcimy wam. Ostatnio jak byliśmy u Macieja Szyszki w lodówce, no dla mnie to było pierwsze takie doświadczenie, dla Michała chyba drugi raz. Super, super, polecamy, także wbijajcie też na profil Macieja Szyszki, prowadzi też różne super szkolenia z oddechu, reset campy i tak dalej. Słuchajcie, ogólnie tam, gdzie teraz jedziemy, odbywać się będzie 24-godzinna sztafeta w morsowaniu, gdzie 5 zawodników będzie wchodzić do lodowatej wody na 10 minut, aż 30 razy i odpoczywać między tymi powtórzeniami tylko 40 minut. No słuchajcie, to jest niesamowite. Nie chodzi o sam trening ciała, ale umysłu. Dla mnie to jest niepojęte. Dla Ciebie, Michał? Ja się zastanawiam, czy, nie wiem, dzisiaj wytrzymam powiedzmy 5 minut w lodowatej wodzie, <laughs> a oni 30 razy 10 minut i Jezu, no właśnie przekraczanie jakichś tam barier mentalnych, wyjście poza swoje ciało. Mnie te tematy zawsze bardzo interesowały. Tego jedziemy, no nie? No wszystko to jest mental, tym bardziej właśnie chcę dzisiaj wejść do tej wody. Dla mnie dużo to znaczy, bo tak jak na treningach pokonuję swoje słabości i różne rzeczy, które na przykład bardzo mnie stresują, pokonuję je podczas treningów, no to dla mnie jest to podobna rzecz, tylko tutaj od innej strony, ale również mentalny, tak?
Da radę.
Już jesteśmy w Sopocie i szukamy teraz wejścia numer 33. No i jesteśmy. Jesteśmy na miejscu. No, to będzie hardkorek.
Klaudia? How do you feel it? <laughs> Długi wydech. Okej. Dobra, nie zawracam tyłka.
Jak?
Dawno nic tlenowego nie robiłem, bo byłem uziemiony przez nogę, także na razie oddech.
Śmiesznie, śmiesznie, to i tak się wychładza.
Patrzcie do góry.
Warto to przetrwać. Warto. Jak wycieczka w głąb siebie, to warto. Na imię Robert, jestem ratownikiem medycznym i właściwie zaczynaliśmy ten projekt z Marcinem i opieką nad Walerianem parę lat temu, taką fajną próbą nad Zegrzem, kiedy wpadł na ten pomysł, żeby pójść w ten temat.
Głośniej, Robercik?
Wtedy, słuchajcie, jego początki były takie, że półtorej godziny wytrzymywał w wodzie, trzymaliśmy go w wodzie w zasadzie.
Która miała między 1,5 a 2,5 stopnia. Nie? Także ciekawe. Jakby te wszystkie zasady, później wyciągnięcia go z tej wody, przetrzymywania, ogrzewania, bardzo fajny, bardzo fajny temat. Natomiast zwróciliśmy uwagę, że po pierwsze chłop ma predyspozycję do tego, żeby to robić, mocna głowa, no i poszliśmy w to dalej. Nie? Później był ten Guinness z jazdą na rowerze.
Na rowerze?
I oglądaliśmy to.
Była fajna, tak naprawdę już bardzo profesjonalnie, ponieważ były zamieszczone czujniki temperatury.
Niesamowite.
Zaopatrzony byłem we wkłucia dożylne, bo też nie wiedzieliśmy, wiesz, proste sprawy, nie? Fizjologia. Założenie było niewielkie, natomiast udało się tyle godzin w tak niskich temperaturach. No i taki temat, który nam doskwierał, to w tak niskich temperaturach dbanie o oczy, nie?
O, no właśnie.
Prawda?
Niesamowite.
O oczy.
Ja
O oczy, nie?
W sumie
podziwiam.
Wiesz, tam, no właśnie, w pewnym momencie tam była temperatura w granicach minus 160 stopni i tak, już po paru minutach się przekonaliśmy na przykład, że siodełko, na którym siedział pomimo kombinezonu, <laughs> mocny temat będzie, pomimo kombinezonu i wszystkiego, to siodełko.
bym nie pomyślał, nie? To jest niesamowite.
Słuchajcie, izolacja siodełka jakby nie zaczęło mu doskwierać, więc skórę królika na siodełko.
No.
I świetna izolacja, która zapewniła komfort termiczny w zasadzie do końca bicia tego rekordu.
Mhm.
Niesamowite.
Czyli jednak natura, a nie technologia.
Takie proste natura, prawda?
<laughs> No, super.
Nie, niesamowite rzeczy. A później dalej, dalej, nie? Jak i ten rekord ostatni też ostra walka. Co?
Niesamowite. No, znaczy w sensie teraz to czuję właśnie takie spowolnienie, no nie?
Ustało troszkę?
Mocne w rękach.
Ja wolę ich nie ruszać na ten moment, bo czy faktycznie.
Pierwsze pojawiają się, no, pojawiają się lekkie dreszcze.
Przechodzimy normalną drogę.
To jest takie, no, o ja.
Jeszcze zanim wyjdziecie, proponuję opłukać buzię.
A czy my...
Zmusić się i opłukać.
Reset jeszcze machnąć?
Ale to bezwzględnie.
<laughs>
To już teraz...
No naprawdę. To musi być. Już się wcześniej tutaj przyjechaliście.
Ja raczej tak, ja zawsze to kończę.
Serio. Chociaż buzię pomoczyć.
Mi się spodobało kiedyś taki tekst, że trzeba być do całego ciała, jak to się mówi?
Przepraszam.
O, już mi brakuje chyba, już mi krew do mózgu nie dotrze.
Patrz teraz.
Nie, jak...
Właśnie, na pewno masz ją w mózgu?
To jest wykrywacz kłamstw, także wiesz.
Chwila, poczekaj, a co już tam?
Tak, ja powoli tak.
Dobra.
O, ale dla mnie to jest niesamowite.
Jeszcze raz, bo się nie nagrało.
Dobra.
<laughs> Jeszcze głębiej, bo nie widać.
Kurczę, nie wiem, nie chodzi, no nie nagrywa.
Nie nagrywa, nie robi, nie robi.
O, że trzeba być sprawiedliwym dla całego ciała i dlatego trzeba przy głowie.
Tak.
Wow, teraz będzie ciekawe wyjście, nie?
Dobra, idę zmierzyć temperaturę.
Ale chyba z dwie minutki były, mi się wydaje, no nie?
Piąteczka.
Tutaj nie, bo zbyt krótko, wiesz?
Daj mu drżeć.
Jak tam?
Jest okej, ale pierwszy raz mam w sumie tak, że w wodzie zaczynam mieć silne drgawki zazwyczaj to
To dobrze.
Dobrze.
Bardzo dobrze.
Znaczy to wiem, że to jest taki jakiś jeden z etapów po prostu.
Tego nie można się wstydzić.
Bardzo dobrze.
Tak, nie no, to jest naturalna sprawa, że
A nie walczyć.
Ani walczyć z tym.
tak.
Trzeba się temu poddać.
Tak, jesteś w stanie podnieść nawet o jeden stopień, nie? Temperaturę.
Zimno ci jest? Nie.
Mierzę ci temperaturę, dobrze? Troszkę odległość nam. 36,7, bardzo dobra.
Z perspektywy umysłu dobrze usłyszeć, że mam taką temperaturę, więc umysł jest jakby spokojniejszy, ale ciało ma cały czas gdzieś tam te symptomy takie.
No. Jakie?
Znaczy trochę kłucie, no teraz się czuję, że trzęsę jak galerę, teraz ciężko rozmawiać.
Mhm. To bardzo dobrze. I właśnie opuść mięśnie i pozwól nawet szczęce drżeć, bo to ogrzewasz tak organizm, nie? Każdy jakby wysiłek, jaki w tym momencie będziesz miał, czyli właśnie mówienie i tak dalej, będzie na twoją niekorzyść. Czyli ta temperatura będzie spadać, bo będziesz powstrzymywał drżenia. Drżenia ogrzewają cię, nie?
Obserwujemy pana, tak? Też oglądaliśmy w ogóle na, chyba nie wiem, na Netflixie czy na YouTubie. Kurczę, to przyjemnie.
Mnie pytali, wiesz, jak tam ja mówię, okej, okej, szykuję się na
Super.
Minutka po, minutka, minutka.
No półtorej, coś takiego.
No.
jutro do 12.
Ja dorzucam do pełna. Tak jest prościej.
Ja mam poglądowo, ty rządzisz.
Tak jest prościej, nie? No.
Taka godzinka to jest przystanka. Zaraz zęby sobie wybiję.
Ty tu jeszcze siedzisz, kolego?
Nikt mnie nie wygania, to siedzę. Pozdrawiamy Wojtka, bo Wojtek to ogląda, Wojtek to przeżył. Już 1/3 wiem, Wojtek, co odczuwałeś.
A powiesz nam, jakie plany teraz na przyszłość masz?
Na zawody mam teraz Mistrzostwa Świata i w pole dance.
To nie wiesz, się.
Do Szwajcarii. Ciężko mi się mówi.
Dobrze.
Gdzieś tam teraz jest takie Dla mnie to jest aż 8 minut, ale podziwiam, naprawdę podziwiam wszystkie osoby, które wytrzymują w takiej beczce z lodem.
Tam również pływanie zimowe.
To już jest w ogóle hardcore.
Przełom GWSC, Gdynia.
O, super, super.
Tak. Pokaż się w szatce.
Okej.
O, petarda.
Nie jest ci go szkoda?
<laughs> Nie, sam tego chciał.
Co? Szamaj. Szamaj, szamaj, no.
Ja pamiętam po godzinnym morsowaniu.
Tak, no.
To mi po prostu życie ratował.
Ja dziękuję, no.
Jest mistrz. Halo.
No, także Michał 30 minut usiedział. Tylko teraz ekipa ratuje. <laughs> Niesamowite. No i tutaj sztafetę mają dzisiaj 24-godzinną. 5 osób wchodzi na 10 minut 30 razy z 40-minutową przerwą. Niesamowite.
Proszę, napij się, stary.
Ledwo, ledwo.
Myślę, że całkiem dobrze mi poszło.
No.
Miałeś pusto.
Widzę, już wraca do żywych.
Wiecie, ze śmiech to już jest dobrze. Nie, tak 10 minut temu.
Że jeszcze raz, co?
10 minut temu miałem takie coś typu, kurde, nie wiem, czy to był dobry pomysł. A teraz już jest naprawdę przyjemnie.
Ale to się nie po śmiechu poznaje, a po oczach.
Po oczach nawet.
Tak, bo oczy się zmieniają.
Tak?
Można przy śmierci też się uśmiechać, nie?
Teraz na przykład mam tak, że nawet już chce mi się wydatkować energię na wzrok. Dzień dobry, mam zakwasy już na szczęce od trzęsiawek.
Jest cudownie.
Zajebiście, zawsze chciałem mieć tą czapeczkę na sobie.
I dobrze, że ją wzięłam. A dla mnie to był wyczyn dzisiaj naprawdę nie... Tak tu zagadali, tu tamto, siamto, 8 minut leciało mi tak. Niesamowite samopoczucie, niesamowici ludzie, niesamowita atmosfera, naprawdę no super, super jest. Wracamy do auta. Jest mi aż, nie wiem jak powiedzieć, chcę się płakać ze wzruszenia, bo cudownie, wspaniali ludzie, niesamowite przeżycie.
Przekraczanie barier.
Przekraczanie barier, poznawanie cudownych osób. Jesteśmy mega wdzięczni.
I profesjonalna opieka. No wam powiem, że było solidnie. Nie nastawiałem się na tyle i myślałem, że będzie to lżejsze, żeby opanować gdzieś tam takie właśnie symptomy umysłu, takie bólowe.
Jest to mega ciekawe, nie? Żeby nie wpaść jakby w jakiś taki lęk czy coś, ale to właśnie jak jest dobre otoczenie, człowiek się czuje zaopiekowany, to robi mega robotę, także już takie extreme solo raczej nie, ale jak są osoby ogarnięte dookoła, to mega fajna sprawa.
W lęk taki silny. Tak. Tak.